Siema, tu Pyza na kolejnym wypadzie na rybki, więc zapraszam wszystkich widzów na najnowszy film w moim wykonaniu. Na tę chwilę, drodzy Państwo, jest siódma pięćdziesiąt cztery, piątek, dwudziesty siódmy czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego. I w ten piątkowy dzionek nakręcę dla Was jakiś materiał, a co uda się złowić, zobaczycie sami. Więc kawka, herbatka, ciasteczko, browiec, ewentualnie szluga, ktoś lubi jarać przy moich filmach i jedziemy z tym filmem, bo już późno. Piątek, po nocnej zmianie. Przede mną ostatnia dzisiaj noc, więc z rana zobaczymy do dwunastej cztery godzinki, co uda się złowić. A dobrze, godzina ósma. Ja już mam wszystko przygotowane, cztery godziny wędkowania i łowimy, więc zarzucę jedną z wędek. Oczywiście przynęta żółta, zadipujemy yy, squid. Squid, a drugi będzie śliwka, nie. Halibut nie. Owocową. Albo nie, tuńczykiem. Tuńczykiem. Druga pójdzie z tuńczykiem. Dobra. Więc tak jak widzicie, szkoda czasu. Żółta przynęta. Squid, liver. Ok. Nie psikam bezpośrednio, tylko wkładam przynętę. Zobaczymy, czy będzie dobrze kleiła, bo odmrożona jest. Nie wiem, czy będzie dobrze trzymało się koszyka, zanęta. Tak mówię, została mi przedwczoraj. Nawet się trzyma, więc ubiję mocniej. Chyba nic z tego nie będzie. Muszę ją domoczyć. I tak luźno rzucę. Tam było klipowane z ostatniego wypadu. To do klipa. Ok. I jedną mamy. Naciągnę. Dobrze, zaraz naciągniemy. Teraz druga. Druga będzie pomarańczowa wyprana i będzie w tuńczyku.
Tuńczyk. Naciągnę. I ta sama śpiewka. Muszę domoczyć trochę zanętę, bo jednak dwa dni była w lodówce, nie w zamrażarniku, tylko w lodówce. Nawet nie skisła, nie przyśmiergła, nie spleśniała, ale się niezbyt dobrze klei. Nie chcę, żeby się to na dno, jak spadnie tam, rozsypało, tylko na dnie dopiero, ale to zarzucę dwie i ja se domoczę zanętę. Więc druga też luźno, nie chowamy i do klipa. Ok. Dobra, mamy drugą. Naciągniemy. Dobrze, godzina ósma cztery i wszystko w tym temacie. Więc czekam na pierwszą rybkę z tego piątkowego dzionka. Oczywiście znów po nocy, ale z rana, po pracy. Więc czekajcie na dalszą część mojego filmu i sami zobaczycie, czy coś będzie, czy nie. Dobrze, oczywiście zezwolenie, nie inaczej. Tak jak mówiłem ostatnio, jest to woda P Z W, więc zezwolenie, rejestr musi być wpisany, czyli data, godzina oraz miejsce, na którym dzisiaj wędkuję. Więc wpiszę rejestr i czekam na pierwszą rybę. Jest w końcu odjazd, pierwsza ryba, późno, bo późno, dziewiąta piętnaście. To widzicie, ponad godzinę czekałem na pierwszą rybę. I mamy pierwszą rybę, tylko trzeba jeszcze ją wyholować. Więc co jest? Co to jest, boleń czy leszcz? Leszczyk. Czyli pierwsza rybka zaliczona. Dokładnie. Pierwszy ładny leszczyk. Dokładnie. Więc zrobię mu fotkę. Więc jest pierwszy baja.
Płyń. I wędkujemy. Nic dodać, nic ująć. Przerzucam zestaw i wędkuję dalej. Dziewiąta pięćdziesiąt sześć. Słabiutko, słabiutko dzisiaj. Druga ryba, drugie branie. Więc drodzy Państwo, słabo, ale coś tam pyka. I zobaczymy teraz co. Czyli podbiorę rybkę i mamy drugiego leszcza. Pomalutku, tak aby wyholować tego leszczyka. I ryba zaliczona. Dobra, drugi leszczyk z dzisiejszego dnia. Więc drodzy Państwo, taki lesio ładny. Dobrze. Więc baja, płyń. Jest i trzeci na ten sam kolor, ten sam smak. Trzecia ryba. Więc wyholujemy. I tak mówię, dziesiąta dziewięć. Dwie godziny. I trzecia ryba na jedną wędkę. A tam jest inna przynęta. Te zmieniana była, ale na razie jest skuteczna tylko ta jedna, która dała mi trzy leszcze. Ryba wyholowana. I tak mówię, jest trzeci, chyba największy dzisiaj. Największy dzisiaj, trzeci leszcz. Więc oczywiście fota i ryba wróci.
Ładny. Ładny. Zdziwiony, bo młody zawsze zdziwiony. Dobrze, płyń. Baja. Okej. Więc przerzucam i wędkuję dalej. Zestaw przerzucony, dziesiąta piętnaście. Zaraz tą, co nie była, nie było dzisiaj brania, zmienię przynętę na inną. Jeśli nie da to efektu, założę tą przynętę, co yy, łowię nią te trzy leszcze, czyli na tą jedyną wędkę, ale to za chwilę. Dam jeszcze szansę trochę. To nie chodzi o to, żeby ryb dzisiaj nałowić dużo, tylko wypróbować trochę przynęt i dobrać takie przynęty, które są na tą wodę, na te leszcze. Codziennie innymi praktycznie przynętami łowię. W pierwszym dniu łowiłem na różowe, żółte, na dzisiaj już kolorowe duo, czyli pół takiej, pół takiej, dwa smaki, dwa kolory, jak to się mówi, w jednej przynęcie. Słonko wyszło, więc robi się ciepło, no i zobaczymy. Więc wędkuję dalej i jest wpyte, nic dodać, nic ująć. I jest w końcu na tą drugą wędkę ryba. Ok. W końcu. Tylko tak, żeby nie poplątała mi, muszę się przejść na tą stronę. Jednak zaczepiła się, muszę podebrać ją z tamtej strony. Przeszła w ten sposób. Jest czwarta rybka.
Więc jak widzicie, jest jeszcze z małą rybką. Więc rybę wypuszczamy. I co mam, dublet? Dublet jest. Czyli pierwszy dublet dzisiaj. Pierwszy dublet. Widzicie, druga wygięta. I mam pierwszy dublet. W końcu może przyszła pora. Też leszczyk. Chodź tutaj do Pyzusia. I ryba zaliczona. Widzicie, piąta. Tyle czekałem na brania.
Następną.
Tak.
To samo.
Też leszcz.
Spore te rybki.
No taki ponad kilo, nie?
Nadaje się już, nie? Do wzięcia. Nie.
Ale tutaj nie zabiera się ryb.
Wiem, no.
Wszystkie się wypuszcza.
Ale takie można brać przecież, chyba, nie?
Można brać, ale tu nie wolno brać ryb. Stąd wszystkie się ryby wypuszcza.
Nie małe. A może to ten sam?
No może.
To jest drugi wędki.
Tu takie biorą przecież, same takie czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dwa. Wszystkie na jedno kopyto, jeden rocznik. No i zrobimy mu zdjęcie. Więc jest. Więc wypuszczamy i przerzucam. Dipuję obydwie przynęty i wypuszczamy. Tak, aby to przeschło trochę z tego śluzu. Dobrze, a ja przerzucam zestawy. Jest kolejna rybka. Zdejmę spodnie, suszę już sobie siatkę. Spróbujemy ją wyholować. Czyli ochłodzę się troszkę.
I mamy kolejnego leszka. Więc kolejna ładna ryba. Tak mówię, podbierak suszę i zrobimy jej zdjęcie. Baja. A więc, drodzy Państwo, chmura idzie, zapowiadają deszcz, więc zawijam się tak, wszystko posuszyłem, tak aby nie zmoknąć. Godzina jest dwunasta piętnaście i czas zakończyć dzisiejsze wędkowanie. Brało to, co pokazałem na filmie, czyli kilka fajnych leszczy, szału nie było. No i teraz jadę do domu spać, bo czeka mnie ostatnia nocka w pracy, bo piątek, piątuniek, piąteczek, ale po prostu niektórzy muszą pracować. Więc, drodzy Państwo, leciało tak, pokazałem na filmie, nic dodać, nic ująć. Dziękuję wszystkim za subskrypcję kanału, lajki, komentarze, że byliście ze mną, jesteście na dobre i złe. Ja jadę do domu. Cześć!